Mikołajkową imprezę Polski Komitet Pomocy Społecznej dla dzieci z najbiedniejszych rodzin jak zawsze poprzedziła zbiórka artykułów spożywczych w wieluńskich marketach.
Zostało zrobione siedemdziesiąt trzy paczki. Paczki te pójdą do gimnazjum numer jeden, numer dwa i numer trzy, gdzie pedagodzy szkolni będą wydawać te paczki dzieciom. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Dziękujemy wszystkim dobrowolnym darczyńcom za wsparcie naszej akcji. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję pięknie.
Paczki, paczki jak zwykle pełne słodkości, to jest to najważniejsze dla dzieci.
Oczywiście dzieci na pewno będą się cieszyć. Serdecznie dziękujemy jeszcze raz.
Szkoda tylko, że zbiórka w zaledwie dwóch marketach.
No tak, no ale to jest od nas niezależne, tak, tak wychodzi i, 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 i jesteśmy zadowoleni z tego. Wartość paczek, które zrobiliśmy dla dzieci, wyniosła dwa tysiące trzydzieści cztery złote pięćdziesiąt osiem groszy.
Wróćmy jednak do mikołajkowej imprezy. W tym roku odbyła się ona w sali widowiskowej Wieluńskiego Domu Kultury. Wspólną zabawę jak zawsze poprowadziły studentki z Kolegium Nauczycielskiego.
To, co, to, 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 Pan Mikołaj już się skrada. Ojej, ja się boję. Ale to ciche to nie wypada. Cyn, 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 Mikołaju święty. Cyn, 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 przynieś nam prezenty. Cyn, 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 Mikołaju święty. Cyn, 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 przynieś nam prezenty. Cyn, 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 Mikołaju święty. Cyn, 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 przynieś nam prezenty. Cyn, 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 Mikołaju święty. Cyn, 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 przynieś nam prezenty.
Ja chciałam przede wszystkim podziękować właśnie wam, telewizji kablowej, że nie opuszczacie nas. Zawsze y, jesteście na posterunku, jakbym to powiedziała. I podziękować również Wudekowi za, za wynajem sali. No i co, no życzyć miłej, przyjemnej zabawy.
My jak zwykle z panią radną Janiną Zapłotną wspieramy działania Polskiego Komitetu Społecznego i innych stowarzyszeń, fundacji, które działają na rzecz tutaj naszego powiatu, na naszych dzieci, naszych biednych rodzin, bo ta sfera ubóstwa niestety jest i, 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 i w dalszym ciągu chyba będzie.
Drugi elfik przyszedł do nas i dał wszystkim Chcecie ze mną się zabawić, no to zróbcie tak, a jak?
Dłuższa relacja z tej jakże sympatycznej mikołajkowej imprezy już w Shortpressie. A teraz przenosimy się do Spółdzielczego Domu Kultury. Również i ta placówka zorganizowała mikołajkową imprezę dla dzieciaków, oczywiście wraz z paczkami od Świętego Mikołaja. Dzieci recytowały między innymi wiersze do świętego. Organizatorzy przygotowali naturalnie słodki poczęstunek, a to wszystko w rytm nie tylko świątecznej muzyki.
Czy ten Mikołaj idzie, czy nie idzie? To może zaklaszczemy. Czy ten Mikołaj idzie, czy nie idzie? O, słyszę dzwonek, już się do nas zbliża. O, dzieci tak machają do Mikołaja. Witamy. O, widzicie, przyszedł do nas prawdziwy Mikołaj.
Dłuższa relacja z Mikołajek w S D K u również w Shortpressie.
Spotkanie z Mikołajem zorganizowała również Miejska i Gminna Biblioteka Publiczna. W imprezie wzięli udział najmłodsi czytelnicy oraz dzieci z przedszkola numer jeden.
Staramy się co roku świętować Dzień Świętego Mikołaja w przeddzień, bo zdajemy sobie sprawę, że moc imprez odbywa się w różnych placówkach oświatowych, a więc u nas piątego maja znakomita, mam nadzieję, zabawa. Zaprosiliśmy, to już zresztą taka tradycja, do współpracy studentki i studentów z Kolegium Nauczycielskiego w Wieluniu. Tak naprawdę to co drugi rok organizujemy Mikołajki właśnie wspólnie z tą znakomitą grupą artystyczną, która co roku się powiększa. No cóż, w ramach tego spotkania, przedsięwzięcia wiele znakomitych zabaw, atrakcji, niespodzianek, będą też prezenty. Przygotowaliśmy dla naszych milusińskich paczki ze słodyczami, takie troszeczkę symboliczne, ale paczki, które uświadomią tym dzieciom, że to jest taki wyjątkowy dzień.
Dzieci poznały nowe wiersze i piosenki o Mikołaju i zimie, uczestniczyły w różnego rodzaju zabawach, konkursach przygotowanych przez studentów Kolegium Nauczycielskiego.
Wierszyki poświęcone świętemu Mikołajowi, znanych autorów i takie anonimowe, do autorstwa którego nikt się nie, przy, <laughs> nie przyznaje. No i oczywiście nasz zespół kolegialny piosenki świąteczne i mikołajkowe przygotował.
Dla nas to jest najlepsza okazja, żeby poćwiczyć troszkę z dziećmi, bo wiadomo, jednak zawód nauczyciela polega na tym, żeby nie mieć tremy wychodząc też przed takie małe dzieci. A jednak wydawałoby się, że to nic trudnego. Chociaż No, trzeba je jakoś zainteresować, prawda? To jest jednak sztuka.
Przedszkolaki odpowiadały także na zagadki, za co otrzymywały w nagrodę upominki od Mikołaja. Wesołe zabawy odbywały się przy oprawie muzycznej chóru działającego w kolegium nauczycielskim. Na zakończenie każdy mały uczestnik spotkania otrzymał prezent od świętego Mikołaja. Tradycyjnie co roku Mikołaj odwiedza także wieluńskie przedszkola, by tam spotkać się z czekającymi na niego dziećmi i obdarować je prezentami.
Nasza placówka dzisiaj przygotowała się na spotkanie z Mikołajem. Koleżanki przygotowały krótkie powitanie i list od świętego Mikołaja, który tutaj właśnie widzimy. List do dzieci po, po prostu. I dzieci przygotowały piosenki o Mikołaju, piosenki, wierszyki, tak? I będą wspólne zabawy z Mikołajem przy muzyce.
W tym roku przygotowano aż sto czterdzieści trzy paczki, jednak zanim trafiły one do rąk przedszkolaków, Mikołaj wysłuchał wielu pięknych piosenek i wierszy, dowiedział się, czy wszystkie dzieci były grzeczne, a nawet otrzymał w podziękowaniu za wizytę prezent od dzieci.
Pro, podziękujcie, podarujcie świętemu Mikołajowi prezent.
Dziękuję bardzo. Bardzo wam dziękuję.
Brawa dla Mikołaja i dla dzieci! Wszyscy brawo!
Już słychać jingle bells, jingle bells. Czapkę Mikołaja cicho weź. Przypatrz się jej dokładnie. Gdzie pompon jest, każdy zgadnie. Będzie do twarzy ci, więc załóż na głowę i czary mary, każdy może zostać Mikołajem. Dzyń, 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 tak jak ty. Czary mary, każdy może zostać Mikołajem. Dzyń, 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 tak jak ty.
Następnie przyszedł czas na wspólną zabawę przy muzyce. Każda grupa przedszkolna przygotowała specjalny występ dla Mikołaja.
Wesoło i radośnie witały Mikołaja również dzieci z przedszkola numer trzy na osiedlu Armii Krajowej. Tam również nie zabrakło zabaw przy muzyce, piosenek i wierszyków.
Jak co roku oczywiście do przedszkola przyjeżdża święty Mikołaj. Przyjeżdża oczywiście z prezentami. Prezenty przywożone przez Mikołaja przygotowuje Rada Rodziców, przez nią są ufundowane. Również zapewniamy dzieciom zabawę. Zapraszamy tutaj studentki z Kolegium Nauczycielskiego co roku, to już jest taka nasza tradycja i wspólnie ze studentkami, wszystkie dzieci i również nauczycielki bawimy się, śpiewamy, tańczymy, no i w ten sposób po prostu witamy Mikołaja.
Jak widać, każdego roku Mikołaj może liczyć na pomoc wesołych i pracowitych studentek Kolegium Nauczycielskiego.
Na prawo, na lewo się kołyszemy, na prawo, na lewo kołyszmy się. I obrocik. I teraz do przodu. Do przodu, do tyłu się kołyszemy, do przodu, do tyłu kołyszmy się. I obrocik.